Hejka kochani, wreszcie znalazłam motywację i no chora jestem. Ale dzisiaj zrobimy sobie ocenę przedmiotów szkolnych. Zacznijmy od języka polskiego. Nie jest to mój ulubiony przedmiot. W chuj nudny, wkurwia mnie. Nic z polskiego nie pamiętam. I nie czaję, znaczy co następny. Historia. Lubię. Historia jest spoko. Jak ma się jakiegoś fajnego nauczyciela, ja takiego nie mam. XD. Ale ciekawa jest historia. Next język niemiecki. O Boż, przysięgam, 2 lata uczyłam się niemieckiego w szkole. Przemilczymy temat, że kurwa nic nie rozumiałam. I później mieliśmy roczną przerwę od tego języka. I teraz mamy mieć znowu niemiecki XD japier. Jak kurwa nic nie pamiętam. Ale za to Angelika się zgermanizowała. Ona wam będzie pierdolić po niemiecku. Przysięgam i możecie napisać, jakie przedmioty mam ocenić następne bio.